To on ma w oczach jasne światła wszystkich wielkich miast. Zna nocnych stolic lepki gwar, na brukach świata buty starł i przed nim drogi gną się uniżeniem w pas. To ja przez pelargonię w oknie
dwudzieste czwarte Dni Dąbrowy Białostockiej. Dzisiaj mamy występy artystyczne placówek oświatowych. Na początku rozpoczęliśmy turniejem piłki nożnej, w którym mundurowi pokonali samorządowców. Następnie na scenie gościliśmy reprezentację placówek oświatowych z terenu gminy, poczynając od przedszkolaków, kończąc na uczniach ogólniaka. Za chwilkę zespoły i oczywiście wszyscy czekamy na gwiazdę, na Cleo.
Są też atrakcje dla dzieci.
Tak jest. Największy na Podlasiu dmuchaniec, ogromny zamek, który właśnie w tle za mną pewnie widać. Także jakieś tam skakańce i tradycyjne stragany festynowe. Mamy też coś dla starszych, coś do zjedzenia i picia. Także dla każdego coś miłego. Przede wszystkim bardzo to cieszy, że pogoda nam sprzyja. Prognozy były takie średnie, ale okazuje się, że no jest, jest lepiej niż mogliśmy się spodziewać, także bardzo się z tego powodu cieszymy wszyscy, bo często jest tak, że mimo pewnych naszych starań no nie wychodzi, bo, bo jest deszcz albo, albo chłód, a dzisiaj jest naprawdę fajnie. Podczas meczu było troszeczkę chłodniej, to, to było dla nas bardzo korzystne. Teraz jest troszeczkę cieplej, także też wszyscy się cieszą.
ja na oklep zjeździł całą stajnię rączych aut. A kiedy raczy wydać głos, ofiara wielka, dłonie drżą, a w każdym zdaniu błyszczy rozum oraz kształt. Orzeł z reszką plecy o plecy, nierozłączni jak światem świat. Ja on, on ja.
Wielka dama okręciła szal, no i dalej, dalej w tan. Wielka dama znów tańczy sama, gubi czerwony szal. Cztery gamy dla wielkiej damy, a dalej tańczy czas. Wielka dama smutkiem pijana, połyka złote łzy. Wielka dama dumna i sama, w sukni z wilgotnej mgły.
Jadę, jadę na motorze, wiatr mi owiewa twarz. Mam na sobie czarne spodnie, a na brzuchu czarny pas. Bierę każde auto z boku, nikt dziś do mnie nie ma szans. Błyszczy się na słońcu motor, a na ramię wisi kask. Czy mnie słyszysz? Jadę do ciebie! Wow, yeah!
Ty wiesz najlepiej, jak to jest, gdy tanim kłamem karmią cię. Sto dni pochmurnych, stos marzeń durnych, tyle z tego masz. Wyłaź z kąta, zbieraj się, bo jesteś Bóg tobie. Dał nam do wygrania tu tylko jedną grę. Próbuj prościej, ładniej, czemu nie? A nie jak popadniesz, zrozum, że tyle tego.